Niech będzie pochwalony JezusChrystus. Na pewno w tych ostatnich dniach roku liturgicznego myślimy o przemijaniu, o upływie czasu, a więc i o naszej starości. Psalm siedemdziesiąty mówi: miarą naszych lat jest siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, gdy jesteśmy mocni. I na pewno każdy z nas chciałby być mocny. Jednak znakiem upływu czasu może być nasz wygląd, ilość przyjmowanych leków, czy częstość odwiedzania lekarzy danej specjalności. Nie to jest jednak najważniejsze. Nawet nie to, ile zaoszczędziliśmy w ciągu swojego życia na tak zwaną czarną godzinę. Ważne jest to, abyśmy byli mocni w Panu, ale również tak od ludzkiej strony, byśmy dobrze swoją starość najpierw zaplanowali, a potem przeżywali. Na przykład wyznaczając sobie pewne czynności, pewne zadania, pewne odłożone kiedyś na nie wiadomo kiedy swoje zajęcia, podróże. Bądźmy zatem tymi, którzy wybiegają w przyszłość i tę doczesną, ale i tę ponaddoczesną, nadprzyrodzoną. Mocni w Panu, wybiegajmy ku przyszłości. Szczęść Boże.